Janusz Korczak urodził się w Warszawie w 1878 roku i zginął w 1942. Brał udział w I wojnie światowej. Urodził się w bogatej rodzinie żydowskiej. Był synem Józefa Goldszmita, znanego warszawskiego adwokata. Rodzina była spolonizowana, jednak dom sierot, który prowadził, był dla dzieci żydowskich. Mieszkali przy ulicy Bielańskiej 18, która znajduje się w okolicach obecnego Placu Bankowego oraz przy ulicy Miodowej, w okolicy Placu Krasińskich. Janusz Korczak miał siostrę, 2 lata starszą od niego, która również zginęła w getcie. Korczak miał imię po dziadku, wedle żydowskich tradycji. Chodził łącznie do dwóch szkół, ale obu nie lubił, ze względu na kary cielesne, które wtedy stosowano. Mimo to później sam był wychowawcą i zajmował się nauczaniem. Korczak zaczął interesować się wychowaniem w okresie, kiedy jego ojciec chorował. Chodził po domach i wypytywał o sposoby wychowywania. Twierdził, że bogate dzieci miały najgorsze dzieciństwo ze względu na brak emocji i uczuć w sposobie wychowania, o czym później dużo pisał, między innymi w książce Węzeł Gordyjski.
Dom sierot. Sierociniec został założony w 1912 roku dla dzieci żydowskich. Specjalnie w tym celu wybudowano dom w miejscu oddalonym od centrum miasta, spokojnym, zielonym, w pobliżu obecnego Muzeum Powstania Warszawskiego. W tworzeniu domu sierot Korczakowi pomagała Stefania Wilczyńska, która także pochodziła z bogatej żydowskiej rodziny. W sierocińcu pracowała od samego jego powstania w 1912 roku do jego zamknięcia w 1940 roku. Wilczyńska zginęła w Treblince, tak samo jak Korczak, 200 dzieci z sierocińca oraz cały personel, młodzi ludzie, którzy pomagali w opiece nad sierotami. Podczas 30 lat działalności sierociniec cieszył się dość dużą popularnością, ponieważ był nietypową placówką. Jak na tamte czasy, dzieci w domu sierot były traktowane zupełnie inaczej, nie były karane fizycznie, z szacunku oraz aktywnie uczestniczyły w różnych pracach. Pomagały w kuchni i innych miejscach, organizowały różne rzeczy, były świadome obowiązków, jakich się podejmowały. W korczakowskim sierocińcu był także parlament i sąd, do którego nawet Korczak został parę razy pozwany, bo pomimo tego, że był cichy, spokojny i miał niezwykły kontakt z dziećmi, potrafił też huknąć. To było niezwykłe, jak dzieci uczyły się radzenia sobie w życiu dorosłym, poznając zasady kapitalizmu i demokracji.
Getto warszawskie zostało utworzone 2 października 1940 roku przez Niemców. Powstało na wydzielonym terenie o powierzchni niecałych 3 km2. Getto zostało otoczone murami dnia 15 listopada 1940 roku. Uwięziono w nim około 490 tysięcy Żydów z Warszawy i okolicznych miasteczek. Panowały tam straszne warunki życia i codzienny powszechny terror ze strony okupantów.
Do wielebnego księdza plebana przy parafii Wszystkich Świętych. Uprzejmie prosimy szanownego księdza plebana o łaskawe udzielenie nam pozwolenia na kilkakrotne odwiedzanie ogrodu przy kościele w soboty w godzinach rannych, możliwie wczesnych, od 6:30 do 10:00. Tęsknimy za trochę powietrza i zieleni, duszno u nas i ciasno. Chcemy zapoznać się i zaprzyjaźnić z przyrodą. Nie będziemy niszczyć zasiewów. Gorąco prosimy o nieodmówienie naszej prośbie. Zygmuś.
Semi. Abrasza.
Hanka.
Aronek.
Żyjąca w getcie ludność żydowska miała ograniczony dostęp do pożywienia. Dzieci, chcąc zdobyć żywność dla siebie i rodziny, często próbowały wyjść poza granice getta przez otwory w murach. Groziła im za to kara: bicie, katowanie, a także śmierć przez rozstrzelanie. Gdyby nie zostały zabite, i tak groziłaby im śmierć lub obóz koncentracyjny. Akcja ostatecznej likwidacji getta warszawskiego rozpoczęła się 19 kwietnia 1943 roku. Wybuchło wówczas powstanie kierowane przez żydowską organizację bojową. 16 maja 1943 roku Niemcy na znak ostatecznego zniszczenia getta warszawskiego wysadzili w powietrze wielką synagogę na Tłomackiej. Wszystkich, którzy przeżyli powstanie, wywieziono do ośrodka zagłady w Treblince. Zginęło wówczas ponad 60 tysięcy Żydów.